Witajcie moi kochani, dzisiaj zajmiemy się tym zimowym warzywkiem, czyli czerwoną kapustą. Będę ją dusił z boczkiem i z cebulką. Zainteresowani? Zapraszam do kuchni. Jak już wspomniałem we wstępie, potrzebujemy oczywiście czerwonej kapusty, około 800-900 gram, 30 deko boczku surowego. Ja tutaj mam boczek zza wschodniej granicy, że tak powiem. Jest on bardzo słony i troszeczkę ostry. Cebula średniej wielkości około 180-200 gram oraz sól, pieprz, cukier oraz ocet do smaku, a oprócz tego dodatkowo płaską łyżeczkę soli i płaską łyżkę cukru do obgotowania kapusty. Kapustę poszatkowałem na takie kawałki. No i oczywiście zapomniałem w opisie filmu powiedzieć, że potrzebna jest również woda do obgotowania. Trudno mi powiedzieć, ile tej wody potrzeba. Chodzi o to, żeby woda lekko tylko zakrywała tą kapustę, więc wlewam wodę. Mam tutaj litr wody. Zobaczymy, ile będzie potrzeba. O, jeszcze będzie troszeczkę potrzeba. Dodatkowe pół litra. O, i tyle wystarczy, czyli na 800 gramową kapustę dodałem litr i 300 ml wody. Dodaję sól. Tu jest trochę więcej niż płaska łyżka, więc dodam połowę tylko. Przykrywam i gotuję do prawie miękkości. Cebulę siekam na dość grubą kostkę. Takie kawałki. A następnie wezmę się za krojenie boczku. Boczek pokroiłem na takie kawałeczki i będę go wytapiał Na patelni, na średnim ogniu, na średnim ogrzewaniu, a gdy zacznie się wytapiać tłuszczyk, dodam cebulkę. Jak widzicie, boczek ładnie się wytopił. Dodaję cebulkę i podsmażam to, aż cebulka się porządnie zeszkli i zacznie przybierać takiego delikatnie złotego koloru. Ugotowaną na miękko kapustę za chwilę odcedzę, a następnie dodam do boczku i cebulki i będę podduszał przez 5-6 minut i wtedy do smaku dodam jeszcze dodatkowo sól, ewentualnie pieprz, cukier oraz ocet. No i chyba najważniejsze w moim gotowaniu, próba smaku. Pachnie fajnie, a smakuje jeszcze lepiej. Pod koniec duszenia dodałem troszeczkę pieprzu, troszeczkę soli jeszcze oraz cukier i troszkę, troszkę więcej octu, tylko i wyłącznie dlatego, że ja ocet bardzo lubię, lubię rzeczy kwaśne. Kapusta jest delikatnie ostrawa, taka idealnie nadaje się do makaronu, do ziemniaków, być może do kotletów mielonych również, chociaż ja tutaj tego tak nie widzę aż bardzo. Do klusek, do wszystkiego. Nawet i z chlebem jest dobre. <laughs> A ja się z wami dzisiaj żegnam. Trzymajcie się cieplutko, do następnego filmiku. Cześć.